Żółwie wodne potrafią oddychać tyłkiem, dosłownie pobierają tlen przez kloakę. Niektóre kaktusy krwawią czerwonym sokiem, gdy je uszkodzisz. Pszczoły mogą się wkurzyć na konkretną osobę i rozpoznają ją po twarzy. Księżyc pachnie dla astronautów jak zużyty proch strzelniczy. W Arktyce istnieją jeziora, w których woda jest słona tylko na dnie, więc można w nich pływać jak w warstwach ciasta. Pewne ośmiornice po wykluciu rzucają się w prąd morski, na los szczęścia i dryfują miesiącami. Istnieją owady parasitoidy, które składają jaja w gąsienicach, a te później żyją z larwami w środku. Na Wenus dzień trwa dłużej niż rok. Wenus obraca się wokół osi wolniej, niż obiega Słońce. Cebula jest najstarszą uprawianą rośliną, o której istnieją dowody. Jedli ją już 5000 lat przed naszą erą. Niektóre mrówki potrafią spać po 150 razy dziennie, ale każdy sen trwa jedną minutę.